Firma Plastics Group Spółka z o o, wchodząc w skład grupy Plastics International, to uznany dystrybutor płyt, folii oraz półproduktów z tworzyw sztucznych i aluminium. Zaopatrujemy przedsiębiorstwa krajowe i europejskie z obszaru przemysłu budowlanego, branży technicznej, kosmetycznej, spożywczej, farmaceutycznej, reklamowej, a także w przemyśle opakowań, grafice i druku cyfrowym oraz wielu innych. Prowadzimy sprzedaż detaliczną i hurtową, dostarczając naszym klientom wysokiej klasy atestowane produkty, takie jak płyty z tworzyw sztucznych i plexiglasu, rury i profile stosowane w reklamie, różnego typu podłoża używane w druku cyfrowym i sitodruku, w ploterach tnących i termotransferze. Oferujemy także szeroki wybór tworzyw sztucznych do różnych zastosowań, tkaniny powlekane, folie transparentne i samoprzylepne, a także profile, pianki, laminaty, taśmy i blachy aluminiowe. Pełna automatyzacja procesów logistyczno-sprzedażowych oraz nastawienie na budowę partnerskich relacji z klientami pozwala nam na rozwój i realizację celów naszej firmy. Nowoczesny system zarządzania procesem, jakość i rzetelność naszych działań potwierdza nasz udział w programie Rzetelna Firma.